Dobry wieczór, dobry wieczór, bo akurat kiedy nagrywamy to nasze spotkanie i kiedy jest ten nasz live, jest już późniejsza godzina, więc witamy wszystkich serdecznie, którzy się z nami spotkaliście w temacie kohorty, na temat jak budować zespół, który jest odpowiedzialny. Ty jako lider, co możesz zrobić, żeby budować odpowiedzialny lider? Temu poświęcone jest to spotkanie i ono jest poświęcone temu, żeby Wam przybliżyć, czym jest ta kohorta, do której Was chcemy naszym krótkim spotkaniem wspólnie z Izą zaprosić. Iza, może powiesz parę słów o sobie, byś mogła się przedstawić.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie. Iza Kazimierska, ja jestem związana z 4Results od 2010 roku i na co dzień jako trener pracuję głównie z liderami, właśnie z menadżerami w różnych tematach związanych z motywowaniem pracowników, z angażowaniem zespołów, z tym, żeby ludzie byli po prostu zaangażowani w to, co robią, a od kilku lat, kiedy właściwie jako firma zajmujemy się razem wdrażaniem, tak bym powiedziała, zespołowo wdrażaniem kultury odpowiedzialności w organizacjach, no to również jest to temat, który jest mi bardzo bliski i w ogóle z tego tematu pojawił się pomysł, żeby stworzyć kohortę, także budujemy po raz pierwszy raz taką kohortę i dzisiaj trochę chcemy powiedzieć o tym, do czego Was zapraszamy.
A ja nazywam się Sławek Błaszczak i mam też podobne doświadczenia jak Iza z wprowadzania tego podejścia w różnych zespołach, w tym w swoich własnych osobistych, bo jestem też przedsiębiorcą i od 20 lat prowadzę w tej chwili taką grupę spółek jako jedna z osób współzarządzających, więc mam też takie doświadczenie, jak to robić na własnym podwórku i bardzo dużo błędów już w tym temacie popełniłem, dzięki którym jakoś czuję się pewniej też wspierając innych w tej nauce, jakich błędów już nie warto powtarzać. I właściwie misją całą tego naszego wydarzenia jest to, żeby uczynić takie doświadczenie z naszych wdrożeń, zmian wielu organizacji, transformacji, głównie w Polsce, chociaż zdarzają nam się też działania jakieś za granicą, już całkiem sporego zespołu, który się tym tematem zajmuje, to żeby uczynić to doświadczenie jeszcze bardziej powszechnym w jakiejś formie takiej pigułkowo wymiany doświadczeń. Tak też rozumiemy pojęcie w ogóle kohorty jako zgromadzenie osób, które mają podobne potrzeby, podobne motywacje, które chcą w swoich zespołach zrobić coś więcej, coś inaczej, coś nowocześniej, tak żeby ta odpowiedzialność nie tylko na nich spoczywała, ale szerzej na ludziach. I jak stworzyć taką przestrzeń, w której nawzajem i od nas, ale też między sobą wy się tego szybko możecie nauczyć, bazując na i dobrych doświadczeniach, ale też i błędach, które już są za nami. Takie jest tutaj nasze przesłanie. Iza, coś byś dodała do tej naszej misji, po co to robimy?
Tak, wiadomo, że świat się dzisiaj tak bardzo szybko zmienia i często nie jesteśmy wcale liderem jednego zespołu, tylko działamy crossowo, nie sposób nad wszystkim panować i chodzi o to, żeby wymieniać się wspólnie doświadczeniami, jak w tym dzisiejszym świecie poradzić sobie ze sobą przede wszystkim, ale też z ludźmi, którzy mają dużo inicjatywy, energii, pomysłów, ale również w takich sytuacjach, że oby tak było, ale też czasem tak bywa, że w którymś momencie zauważamy, że ludzie wycofują się, nie chcą, stają w miejscu, zaczynają robić od do i co wtedy zrobić, żeby zespół z powrotem uruchomić?
Oby tak było.
Myślę, że dużo podczas tego wydarzenia będzie też o nas samych, w sensie co my jako liderzy, jak nasze zachowania, nasze reakcje wpływać będą na to, że właśnie zespół, który na przykład miał zaangażowanie, to nagle jest zgaszony i się wycofuje. Czy to jest, jaki wpływ na to my mamy po prostu jako liderzy. I to, co Sławek, ty mówisz, że swoim doświadczeniem się będziesz dzielić. Ja też jak na co dzień pracuję z liderami, to dużo tego słyszę, także i nad tym pracujemy, także też dużo technik, sposobów, którymi po prostu mamy potrzebę się dzielić, a myślimy sobie, że czasem organizacje po prostu zamawiają dla firmy i my mamy takie doświadczenia, że wdrażamy kulturę po prostu całą z tym podejściem, ale widzimy też, jaki jest głód, jaka jest potrzeba, żeby po prostu czasem liderzy, u których niekoniecznie to się dzieje w całej organizacji, ale chcą budować zespół, w którym ludzie są z pozytywną energią i z chęcią do działania, to żeby po prostu, żeby to, chcemy to udostępnić, rozpowszechnić, nie czekać, że organizacja kupi, tylko żeby każdy lider mógł z tym podejściem się zetknąć.
Mhm.
Stąd taka krótka forma, 7 tygodni, w ciągu których możesz zobaczyć, ile z tego podejścia już masz, jakie inspiracje chcesz wziąć, przedyskutować z ludźmi w pewien sposób, jak oni do pewnych kwestii podchodzą. Stąd otwarta bardziej formuła niż zwykłe zamknięte szkolenie, żebyśmy po prostu to rozpowszechniali.
Iza, wspomniałaś o 7 tygodniach i nie będziemy tu wymieniać Wam wszystkich tematów, ale to, co chcemy powiedzieć, to to, że każdy z tych tygodni ma swoją strukturę i każdy jest poświęcony takiemu jednemu wyzwaniu, które widzimy, że liderzy, którzy wprowadzają w swoich zespołach to podejście, zmagają się, jakoś borykają, na przykład z tym, jak zmieniać nawyki swoich podwładnych, albo jak dawać im wpływ tak, żeby to było bezpieczne, to znaczy, żeby nam nie wywrócili jakoś tam funkcjonującego zespołu, czyli jak budować tą gotowość w zespole do tego, żeby oni ten wpływ mogli odpowiedzialnie przejmować. Jak pracować z takimi, którym się właśnie nie chce, są zniechęceni z różnych powodów, bo już coś próbowali, być może w przeszłości, dostali jakoś po rękach i mają nawyki, że lepiej się nie odzywać, siedzieć spokojnie, cicho i to też jest jakaś strategia dobra na przetrwanie. Więc szereg takich...
Jak powiedziałeś o nawykach, wejdę Ci w słowo, jak powiedziałeś o nawykach, to jak budować nowe nawyki swoje też, jak pracować nad swoimi reakcjami, które czasem w sposób z dobrej woli, z dobrej intencji coś robimy, a z drugiej strony to wycofuje ludzi w zespole i oni czekają na przykład na naszą decyzję.
Tak. Tak.
I tutaj też będziemy właśnie przy tej pracy z nawykami, ze zmianami nawyków pracować nad swoimi reakcjami, w sensie waszymi, tak, żeby sobie przyuważyć, jakie nawyki mogę zmieniać i do tego też, jak to przy każdej zmianie, potrzebna jest trochę, tak byśmy powiedzieli, grupa wsparcia, żeby nie być w tym samemu, tylko żeby wspólnie móc się wymieniać doświadczeniami, co nam działa. Dlatego idea nie samego szkolenia, tylko właśnie idea kohorty, gdzie to, co powiedziałeś, są też zróżnicowane formy, gdzie będziemy spotykać się w takim cyklu tygodniowym w kilku aktywnościach i dużo, dużo rzeczy dzieje się jakby w waszym świecie codziennym w pracy z zespołem, ale macie też moment, kiedy dostajecie od nas inspirację w formie materiałów przed webinarem. Mamy webinar, gdzie się spotykamy wszyscy razem, pewno będziemy go robić na Zoomie, żebyśmy mogli być z kamerami, żebyśmy się wszyscy widzieli, żebyśmy mogli wymieniać się doświadczeniami. Myślę, że też na tym webinarze będzie dużo możliwości, żeby dzielić się swoimi case'ami, swoimi przypadkami, jak sobie radzimy albo jak sobie poradziliśmy, a po webinarze będziemy cały czas podtrzymywać naszą aktywność we wspólnej właśnie kohorcie, czyli na platformie, pewno będzie to Discord, ale na platformie, gdzie się wspólnie będziemy wymieniali doświadczeniami, gdzie będą grupy dyskusyjne, gdzie możecie pytać o różne rzeczy i nas, ale i członków kohorty, jak oni sobie radzą, jakie tutaj podejścia działają. No i będzie też moment, w którym mamy konsultacje indywidualne w danym tygodniu, że można przyjść i się z nami skonsultować. Także bardzo dużo różnorodnych form, bo jak wiemy, uczenie dzieje się w różny sposób, jedni wolą obserwować, drudzy chcą o coś zapytać, trzeci muszą się wypowiedzieć, żeby coś zadziałało. Także staramy się tutaj różnorodną formę dać.
Więc w poniedziałki będziemy udostępniać Wam trochę takich inspiracji, małych pigułek, żeby się zainspirować, przeczytać jakieś narzędzie, które Wam pomoże we wdrożeniu. W środę zamierzamy po południu wieczorem zrobić takie spotkanie właśnie online na Zoomie, żebyśmy mogli powymieniać się doświadczeniami i też odpowiedzieć na jakieś Wasze pytania oraz dostarczyć więcej przykładów, więcej naszych doświadczeń. No i w piątek jest przestrzeń taka konsultacyjna, gdzie mogą przyjść osoby i zapytać o jakieś swoje konkretne wyzwania i to będzie w piątek z samego rana. Taki na razie mamy plan.
I to są nasze pomysły, to są tylko nasze pomysły, jak my to widzimy, ale jak się zbierzemy razem, będziemy pracować, to 7 tygodni to jest długo, jak się tworzą między nami różne więzi, to też powstają pomysły, jak pracować inaczej i wierzymy to, że też w trakcie tej kohorty wy powiecie, czego jeszcze potrzebujecie i będziemy się do tego dopasowywać, żeby też testować inne formy uczenia się, które pomagają nam chociażby zmienić nasze przyzwyczajenia i nawyki, albo sprawić, że znajdujemy nowe metody, jak sobie w różny sposób poradzić. Także jesteśmy otwarci też na eksperymenty. Sławek, jesteśmy otwarci na eksperymenty?
Bardzo, także jeśli od Was usłyszymy jakieś pytania albo komentarze, które pokazują, że coś potrzebujecie inaczej, coś więcej, to my po prostu się będziemy bardzo cieszyć i będziemy jakoś to nasze podejście doskonalić. Ja myślę, że też wrócę na chwilę do takich trochę problemów, o których słyszeliśmy od Was, od osób, które albo słuchają podcastów, które nagrywamy, albo przychodzą na nasze webinary, albo są gdzieś u klientów i zajmujemy się jakimiś tematami bardzo blisko, ale tak może nie wprost z tym, jak wbudować tę odpowiedzialność w zespole i słyszymy tak, że mówicie, no przydałoby mi się takie podejście w moim zespole, ja bym chciał zastosować to, ale na przykład prowadzę małą firmę i nie chcę jakiegoś wielkiego projektu wchodzić w jakąś wielką zmianę, czy jest jakaś opcja, żebym mogła zrobić coś, kiedy mam kilkunastoosobowy zespół jako właściciel na przykład firmy, albo w jednym z zespołów chcę to wprowadzić u siebie w ramach jakiejś większej firmy, ale nie czuję gotowości na górze, żeby była przestrzeń, żeby to robić szerzej. To wszystko są bardzo dobre pomysły, no i ten nasz pomysł kohortą jest odpowiedzią na tą potrzebę, którą już od kilku lat słyszymy i pomyśleliśmy, że najwyższy czas to po prostu zrobić. A te problemy, które słyszymy od Was, są takie, że mówicie, może utożsamia się z tymi zdaniami, może one się jakoś ciebie tyczą jako lidera, że wszystko jest na mojej głowie, że gdzieś duża odpowiedzialność jest na nas jako na liderach i czujemy, że te proporcje są nie do końca takie do obrobienia, to znaczy, że to staje się już niebezpieczne ze względu na to, jak dużo rzeczy jest na twojej głowie, bo na przykład, i to kolejny ból, bardzo mamy takiej dużo pracy operacyjnej, czujemy, że musimy wielu rzeczy dopilnować, przypilnować, bo nie do końca czujemy taką energię u ludzi, którzy są gotowi zabrać się za to zadanie sami, że nie do końca czujemy jakąś inicjatywę i odpowiedzialność u innych ludzi. To kolejny przykład wyzwania i problemu, który też będziemy adresować.
Tak, takie zdanie, które ja często słyszę na salach szkoleniowych, że ja już jestem tak przemęczony i tak dużo tematów i wątków spinam, a jednocześnie widzę, że moi ludzie też są zagonieni i wszyscy biegamy z taczkami, ale jakby tej energii nam brakuje, jak to uporządkować, jak wykorzystać potencjał ludzi, żeby nie biec z tymi taczkami na co dzień, tak? Żeby ludzie się zachowywali, że im bardziej zależy, że czasem jest tak, że widzimy, że my bardzo już się staramy i dajemy wszystko, a z drugiej strony właśnie jest jakaś taka nierównowaga, że ludzie się wycofują i jakby im nie zależało. Co z tym zrobić? Jak się zmagacie z takimi tematami, to będziemy się tym po prostu zajmować, tak? Jak dzisiaj, w dzisiejszym świecie też radzić sobie z przebodźcowaniem, które jest, bo to, że mamy dużo tematów, to jest też jakiś rodzaj nadmiaru, z którym sobie często nie radzimy i nasz system nerwowy sobie nie radzi i ludzie są po prostu wycofani, czyli już nie ma inicjatywy, tylko jest wycofanie. I co zrobić, żeby z takim wyzwaniem po prostu sobie najnormalniej w świecie radzić i żeby ludzie jednak byli zaangażowani w pracę, mimo tego, że świat dookoła nas przebodźcowuje. I też jeszcze taki temat, który bardzo będzie poruszany, to jest temat, który w Polsce cały czas jest takim tematem po powierzchni, to jest temat, bo żeby mieć zaangażowanych ludzi, ja przynajmniej w to bardzo mocno wierzę, że to jest jednak oparte o szczere rozmowy, czyli gdzieś ten temat związany z dawaniem różnych sobie informacji na temat tego, jak nam się ze sobą współpracuje, bo dopiero jak o tym pogadamy, czyli tak zwany klasyczny feedback w organizacji, czy informacja zwrotna, to jak to zrobić w taki sposób umiejętny, żeby druga strona była zaangażowana, I jak też rozmawiać o ważnej rzeczy, o błędach, które się pojawiają i kto za nie ponosi odpowiedzialność, co zrobić, jak się człowiek pomylił w zespole albo zrobił coś nie tak, no i cierpimy na tym wszyscy, żeby człowieka nie zniechęcić, żeby się na tym uczył, czyli całe takie nowoczesne podejście do popełniania błędów, że to jest coś, na czym się uczymy, a nie coś, za co człowieka rozliczamy i dajemy właśnie jakiś karzący feedback, nie?
Tak ciekaw jestem, Iza, czy też się spotykasz z tym, że też sporo jest zespołów, które można powiedzieć, że cierpią na coś, co można byłoby nazwać taką rujnującą sympatią, co nie ma nic wspólnego z odpowiedzialnością, tylko po prostu, żeby było miło w zespole, czyli nie chcemy, żeby się coś popsuło, żeby i z racji na takie potrzeby często nie mówimy sobie otwarcie, szczerze o wielu różnych rzeczach i jako liderzy też jakoś tam cierpimy, bo nie wiemy, jak zrobić, żeby zadbać o pewne standardy, o pewną efektywność, o odpowiedzialność nawet w zespole, nie niszcząc tej miłej, sympatycznej atmosfery, a mamy taki trochę lęk i obawę, że jak zaczniemy rzeczy nazywać tak po imieniu, to nam po prostu wezmą ludzie i odejdą, bo mają różne możliwości. Więc takie zagadnienie.
Ja bym powiedziała, że jest jeszcze większa często przepaść, bo ludzie między sobą nie mają rujnującej sympatii, jak ja bym to nazwała, czyli nie są dla siebie mili, tylko w zespole są konflikty i ludzie w zespole się trą ze sobą, co postrzegamy jako negatywny konflikt, ale do szefa to wszystko nie dochodzi, jeżeli już dochodzi, to w postaci takich, wiecie, skarg jak w przedszkolu trochę, że przyjdę i naskarżę na koleżankę, na kolegę, powiedz, zarządź tym szefie, czyli jest oczekiwanie od szefa, ale do szefa nie dochodzi też, co on ma zmienić w swoim zachowaniu, bo to już się zespół boi powiedzieć. I można powiedzieć, że ta szczerość nie istnieje często między zespołem a szefem i szef to widzi, ale nie wie, jak sobie z tym poradzić, więc to też jest ten temat związany, jak to rozbrajać, jak budować na tyle duże bezpieczeństwo, żeby ludzie mogli przyjść, ale żeby też załatwiali tematy ze sobą i żeby w ogóle zrozumieć, że to, że się ze sobą ścierają, to jest bardzo okej, no bo mamy różne zdania i może z tego coś fajnego wyjdzie i nie trzeba wybierać zespołu.
Wiesz, ale i zamyślę sobie, że to jest wyzwaniem takim dla wielu liderów. Ja się z tym spotykam i też sam jako lider mam z tym wyzwanie, więc fajnie jest o tym pogadać, zobaczyć, jak sobie z tym radzimy nawzajem, po to między innymi organizujemy to spotkanie. My to często nazywamy takim bezpieczeństwem psychologicznym, czyli można powiedzieć, że takim w ogóle fundamentem, jak chcesz mieć odpowiedzialny zespół, to tam musi być to zdrowe bezpieczeństwo psychologiczne, a nie właśnie ta rujnująca sympatia. Dlatego o tym powiedziałem, bo to często jest taką blokadą, która gdzieś zaczyna stopować liczne zespoły. Tym tematem też planujemy się zająć i stworzyć Wam przestrzeń do tego, jak to uruchamiać. Chętnie się podzielimy swoimi doświadczeniami.
Będziemy bazować na Waszych doświadczeniach, ale też my czerpiemy bardzo dużo inspiracji z różnych źródeł, a od czego to się, Sławek, w ogóle zaczęło, że my się zaczęliśmy zajmować tym tematem?
Oj, moja droga, tym właśnie tematem zaczęliśmy zajmować prawie 20 lat temu, jak się Leanem zająłem kiedyś, czyli wprowadzaniem kultury.
Czyli jedno podejście, z czego będzie, to z Leanu, bo w Leanie to jest bardzo dużo.
Tego jest bardzo dużo, bo jak chcemy, żeby ludzie mieli odpowiedzialność, to muszą się czuć właścicielem, czy maszyny, czy usługi, czy czegoś, prawda? To wtedy będą usprawniać. Natomiast tobie pewnie chodzi, tak zakładam, o Davida Marquet, i okręt podwodny i te inspiracje, które gdzieś płyną z bardzo trudnego środowiska, jakim jest środowisko militarne, prawda?
Wojsko. Tak, że w ogóle będziemy mieć też inspiracje takie, wiecie, nie tylko takie miłe, tylko takie ze świata wojska, ze świata, gdzie jest trudno, bo mamy dużo inspiracji i gdzieś też uczymy się dużo z podejścia, jesteśmy zafascynowani Davidem Marquetem, który jak ktoś chce zobaczyć więcej o nim i o co chodzi w tym podejściu, to też zamieścimy Wam dzisiaj w komentarzach link do jego takich bardzo króciutkich lekcji. Jakby dwa słowa może o tym, kto to jest, żeby jak ktoś chciałby wejść, to żeby wiedział, kogo ogląda.
Tak, oczywiście. Jak króciutko o tym powiem, ale dużo więcej można w tych właśnie poniedziałkowych inspiracjach będzie zobaczyć takich praktycznych metod od Davida, co wujek David radzi. Więc nasz David pochodzi z okrętu podwodnego i ma takie doświadczenie, że jako kapitan, po raz pierwszy był wtedy kapitanem, najgorszy okręt, końcóweczka, 99 rok, że najgorszy okręt podwodny z 52 zamienia w najlepszy dzięki zbudowaniu w zespole kultury odpowiedzialności.
Chyba lata 90. to były, czy tak końcóweczka. Mhm.
I on to wprowadza intuicyjnie, ale na szczęście jest na tyle metodyczny, że to opisuje formułę krok po kroku, jak sobie z tym radzić. Więc trochę zaczerpniemy od Davida i też będziemy Wam podrzucać jego doświadczenia, jak w tak trudnym środowisku, gdzie jest hierarchicznie i każdy unika tej odpowiedzialności, czekam na rozkaz, mówiąc krótko, nawet tam to się sprawdziło i najgorszy okręt stał się najlepszym w 9 miesięcy, aż musieli wszystkie procedury na US Navy, no przesadzam, że wszystkie, ale sporo procedur w US Navy pozmieniać, ze względu na to, że się okazało, że nowe podejście jest tak bardzo, bardzo skuteczne. Oprócz przykładów takich, no, dla kogoś bardziej metaforycznych, no bo okręt podwodny fajnie metaforycznie brzmi, to też posłużymy się przykładami tutaj naszymi z Polski, bo to podejście jest prowadzone w wielu organizacjach. W Tefalu, jak ktoś jest z dużych organizacji, większych korporacji, to dobry przykład fantastycznej kultury dbam w firmie Tefal, czyli Grupę SEP.
Którą to uruchamiali jeszcze przed COVID-em, nie? To chyba 18 rok był, jak oni się wtedy zajęli.
W 18 roku myśmy się spotkali na końcu 18, jak oni już tam działali i wiele fajnych rzeczy stworzyli, których my się nauczyliśmy. Parę rzeczy stworzyliśmy wspólnie razem, którymi też możemy się podzielić z wami. Wspieraliśmy też polskie firmy, takie jak chociażby firma Margo, firma z branży transportowej, też biznes bardzo wysoko konkurencyjny. No u nich ta kultura odpowiedzialności została nazwana safety, ponieważ jak się tym zdrowym i mądrym bezpieczeństwem psychologicznym zajęli, to im odpowiedzialność na tyle wzrosła, że za tym poszły wyniki, bo i odwaga wzrosła, więc ten case też dużo wniósł. Więc to nie będziemy was tymi przykładami opowiadać, bo po to powstały książki, żebyście mogli z tego skorzystać. Czytając, kohorta będzie raczej poświęcona temu, żeby na żywo praktyczne elementy wprowadzać już w swoje życie w tym 7-tygodniowym kursie, ale pokazujemy wam, jakich źródeł korzystamy i co będziemy tam szerować wam na tym Discordzie, między innymi jakiego rodzaju praktyczne porady.
Tak, i też ja bym chyba powiedziała, że dla kogo jest ta kohorta? Dla każdego lidera, który ma zespół, który ma ambicje, żeby sobie udoskonalać sposoby, skrzynkę narzędziową, jak pracować z zespołem, I kto chce prowadzić zespół w sposób nowoczesny, czyli tam, gdzie jest zwinność, tam, gdzie się pojawia agile, tam, gdzie się pojawia wielowątkowość, czy zabrakło mi słowa, chodzi mi o crossowość w organizacjach, że zarządzasz nie tylko zespołem takim rozproszonym, ale w ogóle, że zarządzasz nawet zespołem projektowym, że to nie jest twoja funkcja taka codzienna, że jesteś, wiecie, z tytułu szefem, nie?
Ale takim rozproszonym też, albo na styku zespołów. Mhm. Aha.
Ale jednak zarządzasz ludźmi, czy w jakiś sposób ich koordynujesz, to myślę, że takim osobom wręcz łatwiej jest, bo nie ma tego namaszczenia, że jesteś odpowiedzialny, <laughs> nie tylko koordynujesz, więc nie ma tej dużej odpowiedzialności, że tutaj dużo technik warto po prostu od nas wziąć, czy od siebie nawzajem powymieniać się doświadczeniami, żeby po prostu było nam łatwiej. I taki mi osobiście cel przyświeca, żeby ten szef czy lider nie musiał zostawać po godzinach za ludzi, tylko żeby ludzie chcieli sami robić i żeby szef rozumiał, co się dzieje i z energią, no, że tak powiem, wspierał ludzi, doceniał ich, dopingował w tym, co robią, a nie musiał im wytyczać ścieżkę, co oni mają robić.
Tak. Tak teraz Iza przypomniała, jak o tym mówiłaś, Wojtek Rowiński, prezes Scania, który wprowadza też tą kulturę, on się dzieli efektami i mówi: Sławek, no co ci będę mówił, wielkich efektów może tu nie ma jakichś takich spektakularnych, no na razie wzrosła nam satysfakcja klienta o ileś procent, tam podaje dość dużo, wzrosły nam zyski o ileś procent, brzmi imponująco, mówi, i mam dwa razy mniej maili. No to o te dwa razy mniej maili to jest to, o czym chyba ty, Iza, też mówisz, to znaczy, że można ten biznes prowadzić mądrzej, po prostu nie mając na głowie nadmiaru i przez słowo nadmiaru podkreślam słowo nad, że czasami bierzemy za dużo niepotrzebnie, a zespół można jakoś przygotować do tego, żeby ten nad się nie pojawiał i żebyśmy wszyscy mieli miarę, a nie nadmiarę. Do tego nam wszystkim życzę i chyba na koniec byśmy powiedzieli za parę słów, bo ciekawi jesteśmy, czy to dla was jest, prawda?
To ja jeszcze o jednej grupie. O jednej grupie, jeszcze o jednej, zanim jeszcze to powiem, jeszcze o jednej grupie, dla której to naprawdę jest.
No, tak.
Jeśli jesteście liderami, którzy mierzą się ze sobą i zauważacie, już nawet świadomie zauważacie, że macie potrzebę kontrolowania, że trudno wam jest puścić swoją kontrolę i stąd wynika dużo waszej nadmiarowej pracy, krótko mówiąc, a zespół może być blokowany, to niewątpliwie to jest miejsce, gdzie możecie znaleźć sobie inspirację, jak z tym tematem pracować, bo każdy lider na dłuższą metę nie da rady wszystkiego kontrolować i często ja się spotykam na sali szkoleniowej, że to jest duże wyzwanie dla ludzi, żeby pracować nad swoim puszczaniem kontroli. I nie przez przypadek pewnie też my się tym tematem zajmujemy, nie, Sławek? Bo ty też jak jesteś <laughs> liderem, to też z tym ciągle pracujesz.
Całe życie będę z tym pracował, bo tak się nie czuję w ogóle, przynajmniej od co najmniej 10 lat, ale Chcę powiedzieć, że z tym tematem będę pracował przez całe swoje życie, no bo mam tak zakorzenioną potrzebę kontroli w niektórych sytuacjach, że muszę się po prostu ogarniać i będę miał to przed sobą zawsze jak cel dyszlowy, jak ten koń z dyszlem zawsze przed sobą, więc tym bardziej czuję, że to są wiarygodne wątki, bo mamy okazję na sobie je przepracować.
Sławek jest moim szefem.
Ja bym tylko jeszcze dodał, powolutku lądując to nasze spotkanie z wami, że jeżeli czujecie, że to jest jakoś dla was, ale macie wątpliwości, co jest zupełnie naturalne, to pomyśleliśmy sobie, że takim pierwszym krokiem mogłoby być zapytanie was o takie wasze motywacje i potrzeby, żebyśmy mogli sprawdzić, poradzić wam i odpowiedzieć, czy naszym zdaniem potrzeby, które masz, będą zaspokojone w tym naszym spotkaniu kohortowym, w tym kursie kohortowym. I pomyśleliśmy, że takim najbliższym krokiem, który proponujemy, to jest, tutaj znajdziecie za chwilę link, jest z nami Wiktoria, która zarządza całym live'em. Wiktoria umieści pewnie link do tego właśnie, do tego landing page'a, gdzie jest taki króciutki kwestionariusz, żebyście mogli
Zadać pytania po prostu, dopytać.
odpowiedzieć na pytanie, po co, co chcesz tutaj dzięki temu uzyskać, jakie są twoje główne motywacje, a my się zobowiązujemy, że wnikliwie przeczytamy to i odpowiemy wam mailowo na tą wasze motywację.
A jak trzeba, to i zadzwonimy, możemy pogadać, czy to jest miejsce dla Was, nie?
Tak, tak.
Żeby zanim podejmiecie decyzję, żebyście po prostu rozumieli, do czego przystępujecie, bo może Was coś ciekawić, a możecie mieć wątpliwości. Też myślę sobie, że jakbyście chcieli, to zadawajcie nam teraz pytania. My chętnie na nie jeszcze teraz odpowiemy, więc jak się jakieś pytania macie, to piszcie w komentarzach i jesteśmy tutaj po to, żeby na te pytania od razu na żywo odpowiedzieć, ale jak Wam się też po odsłuchaniu tego po prostu przyjdą refleksje, to po prostu kliknijcie w formularz, zadajcie nam te pytania, wypełnijcie go, a my będziemy się z Wami kontaktować, żebyście mogli świadomie podjąć decyzję. Sławek, kiedy rusza kohorta? Ile mamy czasu na to?
Kohorta rusza 3 marca, jest już zapisanych trochę osób, nie wiem, czy mało, czy dużo, jak to ocenić, ale na pewno już jest sporo i wciąż są miejsca, czekamy. Żeby was zachęcić, to pomyśleliśmy, żeby was zachęcić do tego w ogóle podzielenia się z nami tymi swoimi potrzebami. Pomyśleliśmy, że jak ktoś się zdecyduje wysłać do nas takiego, to zachęcamy was, a w automacie każda taka osoba otrzyma w PDF-ie książkę właśnie Safety Paradoks Odpowiedzialności, czyli case firmy Margo, gdzie ona ze szczegółami opisuje, co im to dało, jakie wyniki biznesowe im to przyniosło, bo o tym może mało mówiliśmy, ale robimy to nie z powodów wyłącznie sympatii do tej kultury, choć jest ona duża, ale również z tego powodu, że póki co wszyscy, którzy to podejście wprowadzili, cieszą się takim podniesieniem wyników znaczącym, a że niektórzy albo nawet awansują jako liderzy, albo po prostu biznes im się rozwijają.
I większym wewnętrznym spokojem, nie? To jest tak, większe wyniki i więcej świętego spokoju.
Więcej świętego spokoju, tylko trzeba też cierpliwości do tego, bo to się nie da zrobić w krótkim czasie.
<laughs>
Te 7 tygodni to jest taki dobry zaczyn, z którym potem wiadomo, co robić, jak pracować, żeby w perspektywie paru miesięcy, jak to jest mała organizacja, albo bliżej roku, jak jest duża, to żeby te efekty naprawdę rzeczywiście mieć. Więc
To jeszcze ja o jednej rzeczy ważnej powiem, bo tu podkreślamy, że sama ta idea trwa 7 tygodni, ale ona się nie kończy po 7 tygodniach.
no,
To znaczy, jeżeli wejdziecie w tą kohortę z nami teraz, to później przy kolejnych kohortach wy dalej będziecie mieć dostęp do wszystkiego i do kolejnych kohort i do kolejnych grup dyskusyjnych, bo już będziecie mądrzejsi o swoje doświadczenia. Także generalnie rzecz biorąc, wchodząc dzisiaj, jesteście pionierami, tak jak my, w tym, żeby w tym podejściu kohortowym z nami pracować i z nami się uczyć, a jednocześnie później jesteście też jakby bogatsi o to, że jak kolejni wchodzą, to wy już macie swoje doświadczenia, możecie się swoim doświadczeniem dzielić, ale też możecie mówić dalej po tych 7 tygodniach w swojej grupie, czy w grupie, w kolejnych grupach, które dołączają, dzielić się swoim doświadczeniem, co Wam najlepiej zadziałało. Także to też jest tak, że to jest projekt długoterminowy, a ten pierwszy krok to jest to 7 tygodni, a później można zostać ile się chce, nie zamykamy tych grup, tylko dajemy Wam dostęp, zwłaszcza jak ktoś będzie chciał powtórzyć sobie kohortę z inną grupą, będzie mógł, także jakby już dostęp jest otwarty, tak? I też chyba cena jest taka, że tylko za pierwszym razem jest taka, bo też się z Wami uczymy, stąd tylko raz jest taka niska cena i teraz ceny są najniższe.
skoro taki zamówi, to tak będzie. Ja tutaj się poddaję tym wytycznym i już. Natomiast obiecujemy w kontekście ceny, że wszystkim, którzy teraz dziś do nas napiszecie w tym kwestionariuszu, my odpisując mailem do Was informację, czy naszym zdaniem to dla Ciebie, czy nie dla Ciebie, to też pozwolimy sobie zaproponować jakąś taką sensowną, sympatyczną cenę, żeby Wam było łatwiej w ten cały proces wejść, która będzie obowiązywać dla osób, które właśnie się na to zdecydują. Więc zachęcamy, to będzie i dobra zabawa, i dobrze spędzony pożytecznie czas, bo naprawdę dużo przed nami ciekawych wglądów w siebie, w zespół i żebyście też mogli obserwować efekty biznesowe takiej przemiany. Tego Wam serdecznie życzymy i w to bardzo wierzymy, bo jest to poparte już wieloma, wieloma przykładami w Polsce.
Także po prostu zachęcamy Was do wspólnej 7-tygodniowej przygody. Z ciekawością, co z tego wyjdzie, a na pewno też zostaną Wam fajne relacje, nie tylko wiedza, ale też kontakty, także warto po prostu spróbować. Jak wiecie o kimś, kto Wy na przykład tego słuchacie i myślicie, to byłoby fajne dla kogoś i Wam przychodzi do głowy, to po prostu też udostępniajcie informacje o tym, za co będziemy oczywiście wdzięczni. <laughs> Także my po prostu tak.
A my książki oczywiście wyślemy w PDF, właśnie tą safety, czyli paradoks odpowiedzialności. Bardzo Wam dziękujemy dzisiaj za obecność i za obejrzenie tego spotkania z nami. Zapraszamy do kontaktu. Znajdujecie linki w notatkach, tak żebyście wiedzieli, jaki kolejny krok możecie zrobić, żeby się przekonać, czy to jest dla Was, czy nie. Iza, bardzo Ci dziękuję za spotkanie i Tobie, Wiktoria.
Ja też dziękuję. Mam nadzieję, do zobaczenia 3 marca.